Stoję na tarasie, który łączy wejście do dwóch pomieszczeń, dwóch pokoików dla dwóch sióstr. Mogą one się spotykać tutaj, obserwować te piękne drzewa, rozmawiać, a potem każda pójdzie do swojego pokoju. Śnieżka nowości na plusie.
Na plusie, tak. Śnieżka Barwy Natury Plus to jest nasz nowy produkt w ofercie. Jest to farba plamoodporna, szorowalna i zmywalna. Masz do tego też takie testerki. Jeżeli nie jesteś pewna koloru, który z nich wybrać, możesz sobie zakupić taki mały tester, wziąć do domu i sprawdzić, jak ten kolor będzie wyglądał w Twoich warunkach domowych.
Powiem Ci, to się super sprawdza, ponieważ taki testerek wystarczy na dosyć duży kawałek ściany i jak obok siebie te kolorki się ustawia, to bardzo łatwo jest zweryfikować w danym miejscu, w danym świetle.
Tak.
To jest świetna sprawa i widzę, że w ogóle te barwy Natury Plus mają bardzo ładną kolorystykę.
Kolory są modne, ponadczasowe. Masz tutaj dużo kolorów takich neutralnych, które będą pasować do każdego wnętrza.
Sponsorem programu jest firma Pol-Skone, producent drzwi i okien.
Trochę większy pokój dla młodszej z dziewczynek, pokój nastolatki. Wszystko, co potrzebne jest do funkcjonowania, czyli łóżko 120, całkiem duże biurko, duża szafa zabudowana od góry do dołu, pianino i kolory, które wybrała sobie właścicielka, czyli zielony złamany kolor pastelowy, oliwkowy i bordo. Bordo jest na biurku, bordo jest również na ściany, bardzo mocny kolor.
To, co jest tutaj ważne, co dodaje charakteru temu wnętrzu, to sztukateria. Sztukateria, która jest w bardzo klasyczny sposób ułożona. Górna listwa sztukateryjna ma schowane światełko, które delikatnie oświetla fragment sufitu. W szafce jest światełko, które zapala się po otwarciu. Do pokoju prowadzą drzwi w przepięknym szałwiowym kolorze, sage matte, tak nazywa się ten kolor. Oczywiście Pol-Skone, co gwarantuje świetną jakość. Trzy warstwy lakieru, wieloletnia trwałość, ale też w dotyku ten kolor jest łatwy w utrzymaniu czystości. Wzór Subito 06, czyli z takim klasycznym, bardzo delikatnym wzorkiem, który pasuje do sztukaterii. Do tego czarne dodatki, czarne lampki, czarne ramki. Łączniki gniazdka oczywiście Kontakt Simon. Tutaj kolekcja 55, matowe złote włączniki i gniazdka i metalowa matowa ramka w takim bardzo ładnym, złamanym beżowym kolorze. Takie same drzwi, zupełnie inny pokój dla starszej siostry. Łóżko 140, troszeczkę większe, tapeta, która robi całe wnętrze. To nie jest duży pokój. Tutaj nie ma szaf, jest tylko biurko i łóżko, dlatego że za tą ścianą znajduje się garderoba. Ten pokój jest malutki, ale jest bardzo przytulny. W takich małych wnętrzach trzeba postawić na oświetlenie, tak jak zrobiliśmy tutaj, czyli oświetlenie przy łóżku i oświetlenie górne jest po to, celowo w przejściu, a nie nad łóżkiem, żeby oświetlić tę ścianę. A ta ściana służy jako galeria, ponieważ nic tu nie możemy postawić, jest to przejście, natomiast świetne miejsce na to, żeby wyeksponować obrazy, plakaty, zdjęcia. Taka była nasza intencja. Na razie tylko wiszą dwa obrazki, ale to się będzie zmieniać. Koncepcja jest taka, że tutaj będzie prawdziwa galeria na ścianie.
Sponsorem programu jest firma Pol-Skone, producent drzwi i okien.